Witamy wszystkich w trzecim już odcinku Sleeping Dogsa Let's Playa.
Tak, let's play.
Ja jestem webgames, a to jest...
I tutaj c0de was wita.
Tak. I nagrywamy dla portalu webgames.com.pl. Teraz to będzie nasz już kolejny w sumie taki luźny let's play zrobiony <laughs> wspólnymi siłami. Ja jestem komentatorem, a mój kolega jest głównym graczem.
Czekaj. Tak.
Ja już przeszedłem dwa razy tą gierkę, ale jeszcze teraz się tylko bawię z archiwami. Na starcie zrobimy tak, że pojedziemy sobie na bijatykę.
Sorry, moja bryka.
如果你想要所有最 新款嘅 手機同掌 上 電腦，我哋保證 Import Mobile 嘅產品最平，冇人平得過我哋。
I zrobimy sobie podziemny krąg i będzie trochę kasy. A że mój kolega uwielbia bijatyki, to <laughs> on chciał od tego zacząć nasz nowy odcinek, więc lecimy na bijatykę na starcie.
而 家就嚟睇 下 我哋嘅最 新優惠價同所有 你最中 意嘅牌子。Import Mobile 全城至底價。
Zmień stację.
Break the mold with Bruno G.
Softy, nie? Czekaj. O! Kierank Radio.
<laughs> Długo sobie nie posłuchałeś.
Zdążyłem przełączyć na konkretną stację. A tam jest też taka jedna ten. Jeden krąg, gdzie się zarabia 150 tysięcy za wygraną.
Tak, chcę walczyć. Co?
150 tysięcy się wygrano w Aberdeen czy gdzieś tam.
Aha. W tym drugim tym mieście.
No. To 150 tysięcy za bijatykę się wygrywa.
Szkoda, że nie mam tych specjalnych ruchów.
No. Najlepsza jest zabawa, jak już masz szybkie ruchy. <laughs> Wtedy to szybko idzie.
Dawaj.
Bo wtedy nawet ten grubas ci nic nie robi.
A tu jest teraz trudniej. A, wypchniemy go.
Nie wypchniesz go, bo on będzie chciał wrócić tutaj z powrotem. O, ale dostał w twarz.
Ło.
Aż mu się ręka przykleiła.
Teraz dwóch.
Ale wdzianko masz, to ci daje 50% obrażeń mniej. Popatrz. Tym będziesz...
Nie wiem jak ty, ale ja z takimi ulepszeniami nie gram.
<laughs> Jak nie?
<laughs> Nie lubię.
Kłamiesz.
A tu u ciebie tylko tak gram. <laughs>
A nie? A w Simsach trójce to kto dawał gotowanie na 10? <laughs> Żeby nie gotować.
Dobra. Pyk.
Wykończ go, tak jest. Podnieś go i wykończ.
Idzie z kopa?
A czasami jest...
Nie, tylko z ręki idzie.
O.
Szkoda.
Ej, no jak ty jeszcze się niczego nie nauczyłeś, to co chcesz? Od razu wszystkie ruchy znać? To nie jest to, że już masz dziewiąty poziom kolegów.
Ja bym zrobił Dimaka <laughs> już bym zrobił.
Ty już byś chciał combo robić, nie?
Ostatni już bym...
Ty byś ich chciał ogłuszyć i od razu ten śmiercionośny cios zadać, nie?
<laughs>
<laughs> O, ale dostał z buta. Patrz, on nie wstaje. Zabiłeś go. Patrz, on dalej leży. <laughs> O, zabiłeś kolejnych trzech typa.
Dobra. Trzecia fala już jest za mną. Teraz czwarta. O, grubas dochodzi.
No. A z nim będziesz miał najgorzej.
No.
Do tego ani się chwyci grubas na niego. O, dawaj, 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 złam mu kark, złam mu kark. Wybij mu pierwszy i piąty krąg. <laughs> Ło! <laughs> Wyleciał. Ej, co ci tak łatwo z nim poszło? Dostał w buta raz czy dwa razy. A, popatrz. Nie wiedziałem, że ten pasek adrenaliny się napełnia, jak walisz ataki. <laughs> Do tego nie doszedłem jeszcze.
Przedostatnia fala?
Nie, czwarta. A nie, piąta, dobra.
Alright, let's go.
Miałeś rację. Jakoś to szybko poszło, ci powiem.
I...
Czemu sobie bloka nie skołowałeś? Te bloki tak świetnie ci idą. Ostatniego bossa tylko prawym klawiszem myszki, nie? Pokonasz. Ło.
Ajaj.
<laughs> Przemaluj mu facjatę. <laughs> Najwyżej kilka zębów potracą. Bo oni chyba nie wiedzieli, z kim zadzierają, nie? Wielki Łęczej! Co? Co teraz?
Jego też. <laughs> Na dokładkę, że miał kumpla tam na dole.
O, ale z pół obrotu.
<laughs> Dobra, jest. Ostatnia fala. Najtrudniejsza niby, nie? Mówią wszyscy.
A tam najtrudniejsze, szósta jest najłatwiejsza. Bo wtedy masz dużo przeciwników i wiesz, co robić.
<laughs>
Jak masz wszystkie ciosy, of course, nie? Tak to możesz mieć problem z tymi dwoma ciosami, co ty robisz.
A tam dobrze mi idzie.
Tu ani nie masz złamania ręki, ani złamania kolana, ani śmiertelnego ciosu nie masz. I dwóch grubasów chyba masz.
O, gruba syn.
Yeah. A tam potem masz tak, że masz ten, kopniaki z półobrotu, nie? A widziałeś, ile ja zrobiłem? 32 kopniaków w półobrotu. A ty ile? Zrobisz więcej?
Co mnie tutaj atakujesz?
A on może chciał cię pomacać, ale wiesz. Nie dało się. Następny człowiek zostanie za chwilę, a nie zostanie. A czemu ty używasz spacji cały czas? Przecież ty go nie dobijesz, jak on Ale on...
Bo lubię skakać, o.
Jak skakać? Tu się nie skacze. Ty tylko w parkurze skaczesz.
No z pół obrotu wolę ten.
Ale to wtedy ich nie dobijasz, jak są na ziemi. Jeszcze został jeden. Nie, dwóch.
Tego nie pokonam. <laughs> Nie dam rady już. Gdzie są, gdzie są? A tutaj jeszcze.
Ale jeden został. Myślałem, że dwóch, tylko tamtego dobiłeś. O! Adrenalina się włączyła.
Se pójdziemy tutaj. Dwóch chyba zostało, bo jeszcze jeden tam jest, o.
Gdzie?
No gdzieś mi tu pisze, że niedobity, o ten.
A tu. A czemu on nie wstawał? <laughs> Boże.
<laughs>
I czemu żeś go podnosił? Nie opłacało ci się. Ale to fajnie, że tak na ziemi się zbugował. <laughs> Mogłeś go butować. Nie miałbyś takiego problemu.
I z obrotu. I jeszcze.
O, wykonano podziemny krąg, yeah.
A! Yeah, zaliczone.
Zarobił 10 tysięcy.
No, ładnie. No i na tym koniec.
No nie ma tak powybijać parę zębów za 10 tysięcy.
Szybki szpil to był dzisiaj.
Ale jeszcze jedną misję można wykonać, nie?
No. Enter.
A nie, sorry, 15 tysięcy. To dawaj, lecimy jeszcze tylko na triadę.
Dobra.
Co jest bliżej? Bam Bam jest 230. To do Bam Bam jedź.
Nie chcę kliknąć, nie chcę. O.
I zmień kanał. Ta muzyka jest dobijająca.
Zgubiłem policję? Nie.
Jadę. Tak. Już lepiej mogłeś sobie Mozarta załączyć, jak cię policja goni.
<laughs>
<laughs> Co ty, własny pogrzeb sobie urządzasz? <laughs> Nie ma to tamto. O, zgubiłem.
Nitro użyłem. No dobra.
<laughs> Nie ma to tamto. Klub Bam Bam.
Tak, 7 sekund wytrzymałeś, nie rozbijałem cię. Brawo. Twój rekord. <laughs>
<laughs>
Jak wytrzymasz dłużej, to ci zapłacę. <laughs> Tylko 2 minuty wytrzymaj. Nie rozbijając się po mieście. Wow. A wiesz o tym, że i tak byś wyszedł z tego auta?
嗰條冚家鏟啊！你條仆街二仔！
O,
Hey, get over here now.
A teraz po angielsku.
What's going on, Winston? It's Benny, manager of Club Bam Bam, old friend of mine. Now he's working for Dog Eyes. That Ham Gachan is getting back at us for taking his minibus route.
Look, I'll go talk to Benny, make him see reason.
Yeah.
O, Benny, to będzie ta akcja w tym klubie.
Yeah, well, you go do that.
No.
Podoba mi się ona.
A następnym, jak tam będziemy rozbijać to akwarium.
To co, szybki szpil jeszcze tą akcję w klubie i koniec.
No i koniec. To akurat taki szybki odcinek będzie.
Skakuję do mojej bryki, tak. Ten hip-hop.
Jaki hip-hop, Mozarta puszczamy.
<laughs>
Cambria for precision.
如果得意喺 Big Horse 批發面。
A nie, wiadomości nie chcemy.
Na którym to było kanale?
A skąd mam wiedzieć?
Eminence front by the Who.
Eminema tylko.
So, welcome to Kerrang.
Sigatury chyba.
Climbing walls by
O, o, <laughs> o, o.
Ładnie zaparkowałem. Dwa parkingi zająłem. Wow.
Jak ja tam jak ja robię w makro, tam nawet...
Ja mam specjalną wejściówkę.
Tam ostatnio
Sorry.
You gonna let me in?
typek jak wjeżdżał, to trzy miejsca parkingowe zajął autem.
What do you think you're doing?
I got a message from Dog Eyes.
<laughs> Hardkorowy koks.
You want to tell him you sent me away?
Dog Eyes? Oh, sorry, of course. Come on in, sir.
Proszę wejść.
Nie mam nic.
Do psioka idzie, a od psioka wchodzi.
Spoko. <laughs>
<laughs> Nieźle. Wejdź do bam bam. A potem tyłem będziesz wychodzić, nie? Ej, nie potrafisz wejść, Boże.
<laughs> Zaatakowałeś.
Ty ale nie potrafisz do klubu wejść.
<laughs> No bo ja muszę wszystkich załatwić <laughs> już na starcie.
Tak jest.
A Jezus.
Przekonaj go.
Are you gonna let me in?
Ja raz jadłem kolację, to przychodziłem i musiałem mu
What do you think you're doing?
I got a message from Dog Eyes.
zapłacić.
You want to tell him you sent me away?
Bo nie zdążyłem nacisnąć prawego przycisku myszy i potem musiałem mu zapłacić, żeby mnie wpuścił.
Dog Eyes? Oh, sorry, of course. Come on in, sir.
<laughs>
<laughs> Bez sens, nie?
Zbyt wolny byłeś.
Nie, jadłem akurat.
<laughs>
<laughs> Byłem w trakcie kolacji, nie wiedziałem, że trzeba mu dać się obmacać, bo lubi chłopców. <laughs>
Jest, wreszcie. Co? Nic nie zrobiłem teraz.
Zaatakowałeś bramkarza.
Jakim cudem?
Telepatycznie, cholera.
<laughs>
Ta gra coś zbugowana jest chyba.
Ej, stary, ja nic nie zrobiłem tego, nawet tego.
A to na shifcie po prostu przejść koło niego.
Are you gonna let me in?
What do you think you're doing?
I got a message from Dog Eyes.
O, prawie.
You want to tell him you sent me away?
O, dostałeś plus 20 za gadułę. Zagadaj go jeszcze parę razy i może <laughs>
Dog Eyes? Oh, sorry, of course. Come on in, sir.
<laughs> Może będziemy mieli ten poziom 10 triady.
będziesz miał. Albo ci będzie mniej brakować. Pamiętaj, jedno z dwóch.
Dobra, ziomuś, teraz idę normalnie.
Zaatakowałeś bramkarza.
<laughs>
Ta, nie ma macania.
<laughs>
Nie ma macania. Policja. Hong Kong Police.
Hey, buddy, VIPs only.
Patrz, ja mogę... O, spadaj. <laughs> Ja mam na wszystko wejście.
Tak ja bym wszystko z Pitagorasa
What's going on in there?
This is one of the best karaoke rooms in the city.
obliczył. <laughs> Każdy ma swoje obejścia.
Nobody gets in without the hostess or the boss's approval.
<laughs> Każdy ma lukę.
I'm sure we can work something out.
Na pewno się dogadamy.
Work something out with the hostess.
Dogadaj się z hostessą. Hej kochanie, przejdziemy się do sali VIP. No hej, będziemy śpiewać.
Yo, yo.
Hey, what's your name?
Hey, ladies.
I'm Tiffany. Nice to meet you.
O, Tiffany.
I'm Wei. Wei Shen. You're a karaoke hostess, right? Can you get me into the VIP room?
Sure.
Patrz, będzie zaraz 100% będzie.
Just come with me.
Aha, mamy teraz tą karaoke zagrać, tak? Mówię.
Tak, i zrób 100%.
You have a bit of an
100%.
Pokaż, że potrafisz.
accent. Are you from around here?
Raz ci się udało.
Yeah, originally, but, you know, I was in the States for a long time.
I pobiłeś mój rekord 97%.
Oh, that's so cool. I always wanted to go.
So, what's Benny like?
<laughs>
Benny? You mean the manager?
Yeah.
Well, Benny's nice enough.
O, drzwi się otwarły.
He always makes sure you get paid on time.
A ta na komórce już się nudzi.
That's good. So, who does he rely on for protection?
<laughs> Come on.
Dawaj.
Sing me a song.
No to załączaj sprzęcior.
Dawaj. Dawaj, dawaj. Yeah.
O, jakiś shit zostaje na start. Teraz góra, dół.
Dobra.
Pokaż na ile cię stać. Pokaż, że nie jesteś sam.
Dyn,
A, szwankowałeś.
No.
Nie będzie 100%. Sorry. <laughs> Nie udało ci się. Ta piosenka jest zbyt trudna dla ciebie. <laughs>
Nie, na gamepadzie to wymiatam w nią.
Na klawiaturze też wymiatasz. Ja też ci mogę podłączyć gamepada.
Dobra.
Jedynka, dwójka, trójka, czwórka i jedziesz.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Nie no, 98% będziesz miał może.
Ach, ta solówka. Laski tańczą. <laughs> Widzisz?
Najbardziej Tiffany.
<laughs>
<laughs> Ona jest zawodowa. <laughs> Ona to ma we krwi. O, ale szwankujesz. Lau, lau, lau.
Nie dziwo to, że mi taki mikrofon dali 600 zł.
A ciekawe, jakby się grało na tej klawiaturze za 400 zł. <laughs> Te karaoke.
<laughs>
<laughs> No ile?
Yeah. 97.
97, no nieźle.
Nieźle. Dobra, ale nie przyszliśmy tutaj śpiewać, tylko się prać.
Mogło być lepiej.
Listen, I like it down here, but back home, I'm used to a little more.
To nie ta misja, kolego.
You'd be the person I talk to about that, right?
Dobra, dawaj, szybciej. Dobra.
Can I get a VIP room?
Ja tutaj mam pracę, robotę.
Yes, of course. It's much nicer up there.
Tam jest dużo przyjemniej, patrz.
Go ahead to the lounge upstairs. I'll get the room set up.
O.
Dobra. Posuń się. Aha, tutaj, tak?
No.
Yeah.
Oklepaj jeszcze gliniarza.
No nie, bo potem powiedzą, że <laughs> zaatakowałem.
I będzie śpiewać od początku. Będzie śpiewać od początku.
O, i teraz się zaczyna akcja.
Oh, hey, hey, hey. Who the fuck are you?
Kim ty kurwa jesteś?
I'm looking for Benny.
Policja. <laughs>
Szukam Bennego. Hong Kong Police!
Hey, Benny! Yeah.
Hey Benny!
Some guy here wants to talk to you. Hey, hey, what can I do for you?
I have a message from an old friend, Winston Chu.
Winston? Well, this is a security here.
Winston?
He didn't
<laughs> Ja!
We want you to know that
To
Ja.
Dog Eyes isn't your problem anymore.
najlepszy pomysł.
If he gives you any trouble, you let Winston know and I'll take care of it, personally.
You heard that, man. Get the fuck out of here.
A ty skąd się urwałeś? <laughs>
A on z choinki się urwał. On chyba nie wie, że on...
Dawaj, let's go, yeah!
On dopiero zapamięta twoje imię, jak mu butem nie odbijesz na twarzy. A tam masz sprzęciory do rozwalania. Weź.
O!
Ej, rybki! Zabij rybką kogoś, zabij rybką. Ej, zostaw jedną kreskę typowi i zabij go tą. I zabij go rybą, to będę miał...
O, jak fajnie przeskoczył.
Halo.
Co, rybą?
No, bo archiwa muszę mieć, nie?
Aha, no fakt, racja.
<laughs>
Czekaj, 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 tu jest ryba. Nie widzę.
Tam było podnieść na R.
Tu, o. To jest to?
Ale to musisz mu jedną kreskę zostawić. Nie, tam gdzie R pisze. Tam musisz... No, tam miałeś.
O, jest.
Duch unieszkodliwiony.
<laughs> Ryba jest najlepsza.
Yeah, mamy archiw klaskacza. Yeah. Nie ma to tamto. Nie ma tak zabić typa rybą. <laughs> Wiesz, tak idziesz do sklepu, bierzesz rybę i sprzedawcy rozpierdalasz rybą.
<laughs> Wstawaj. Jeszcze nie skończyłem z tobą.
<laughs> Nie ma, że boli. Pamiętaj kim jestem.
Benny, get the fuck out of here!
Wei Shen.
Benny, I know you're in there!
Wiem, że tam jesteś. A, tak. Dawaj.
O, i tu miałem wielki problem z przejściem tego.
Let's go.
O, statuetka. Weź sobie statuetkę od razu.
Ach, ta niezdarność moja.
To wiesz. To się nadrobi w lecie. <laughs>
<laughs> Tego drugiego puściłem.
O ja.
Ło.
Nie chcę polata, nauczy się przy okazji latać. Wow!
Weź sobie statuetkę po drodze.
Go where, where, where? Gdzie? A tu.
Tam. Ja ją widziałem od początku i ci już trzeci raz mówię o tej statuetce.
Znowu ta niezdarność. Dun, dun.
A widzisz, ja nie wiem, czy ją pierwszym razem wziąłem, bo mi jednej statuetki brakuje.
Dun, dun.
Pewnie, że ona tu będzie w tym klubie.
O, laska.
A teraz tu będziesz miał ten, akcję.
Yeah.
Uważaj, bo tu jeden z nożem będzie też, nie? O, rozwaliłeś parkiet.
Masz, posłuchaj muzyki.
Z bliska.
<laughs> Z bliska.
Poczuj te dźwięki.
Poczuj tą moc.
O, jakiś kruchy ten parkiet.
<laughs>
A ten z nożem jest.
O, jak ich chwyciłem. Widzisz, tak się tańczy z ludźmi. <laughs> Jestem mistrzem, królem tańca.
Tak jest, nie ma lepszych. O, o ściankę. Wow. Rozwal parkiet do końca. Nie ma, że boli. Jak mają wymieniać, to niech wymienią od razu cały, nie? Taniej wyjdzie. <laughs> Jeszcze, jeszcze trochę.
Nie wiem, czy mi się uda ten parkiet cały rozbić.
Chyba nie bardzo.
Ajaj. O.
O.
<laughs> Jeszcze zostało tam.
Jeszcze trochę.
Czekaj tutaj, o.
O, tu i teraz możecie podchodzić.
O, nożyk tam był. Ale my nie gramy z takimi ułatwiaczami, no co ty, no nie będę grał z nożem.
Ale tego...
<laughs>
A, da się wrócić, popatrz. A ja lubię rozwalać.
Da się. Ach, ty skubańcu.
Jak dają okazję, to czemu nie?
O, tak fajnie by szło rozwalać. Czekaj.
Tak to właśnie ich rozbrajasz. <laughs> A czemu nie używasz blokady?
Spokojnie, mam mało HP, ale sobie dam radę.
Wiem. Tu nie ma, że boli.
Ła, to było ładne.
Yeah.
Dobra, let's go tam.
I bitches leży.
Szybciutko, jeszcze sobie po drodze wezmę jakiegoś drinka, tak? <laughs> Tak, do kibla.
Do kibla, ja?
Dawaj.
<laughs> Ile tu masz tych muszli?
Czekaj.
I czemu go nie weźmiesz do kibla?
No właśnie chcę, no.
Niech ci potrzyma. <laughs> O fuj. O fuj. <laughs> Yeah.
Oj ty, oj ty, oj ty.
Daj to brzydalu. Dawaj go.
O, umyj rączki.
Umyj rączki. <laughs>
Aj ty.
Teraz na F.
Ta, wiem. Spoko.
Ja tu od komentowania jestem, kolego.
Ajaj.
Muszę coś mówić, nie?
<laughs>
<laughs> To nie ma, że boli. <laughs> Do kibla go. A nie, bo tego chwyci.
Nie da się go.
Da się go chwycić, jak ma mało HP.
A.
Tam kręgosłup mu złamałeś.
Już koniec?
Wielkie, wielkie Michalo. Nie. <laughs> Dostał z pół obrotu. <laughs>
Yeah. Relax, Benny.
A, to za krótko się bawiliśmy.
I'm not gonna kill you. Just listen.
Tam. Zawsze możesz iść na arenę, nie?
What do you want? Just what I said. Winston wants to be your friend.
And what about Dog Eyes?
Not your problem.
Nie twój problem.
I hope you're right.
<laughs> Ja się nim zajmę.
For my sake. Can I go now?
Of course you can, Benny.
Dobra, koniec.
A taki zesrany, mogę już iść?
<laughs> Mogę już iść.
Jasne. Ja chciałem się tylko zabawić.
<laughs> Fajna impreza. Yeah! I drugi poziom.
O, drugi poziom. I teraz sobie wybierzemy co?
Co byś wolał?
Co tu jest? Skoncentruj się na celu i wciśnij spację, żeby przetoczyć się po wrogu i stanąć za jego plecami.
Aha, czyli shift musisz dać i spację.
Ja tego nigdy nie używałem, a ty?
Też nie. <laughs>
<laughs> No dawaj te na dole kopniaki.
Odporność na ciosy, tak.
Tak jest. I to gdzieś koło 60% będziemy mieli <laughs> z naszym wdziankiem.
<laughs> Okej.
Dobra, no to dziękujemy wam za oglądanie naszego luźnego let's playa.
No to dziękujemy za... Tak.
Zapraszamy do komentowania.
I do subskrypcji kanału.
Tak jest. Na razie wszystkim. Do zobaczenia w następnym odcinku. O, jeszcze chyba nie.
O,
Jeszcze
You're late.
jeszcze.
mały przerywnik.
Conroy's still watching me. He's got a real hard on.
Is your cover compromised?
Well, you haven't fished me out of the harbor yet.
All right. How are you doing?
How am I doing? Fuck, Raymond, where do I start?
Rozwalam pół Hongkongu, jak myślisz?
There's a civil war brewing in this goddamn.
<laughs>
Winston and Dog Eyes escalating practically every day.
Co, nie szykuje się.
Don't you read my fucking reports?
I mean you personally.
Psioki.
How are you doing?
Co u ciebie?
Look, Raymond, I gotta get back.
Super. <laughs>
Mogło być lepiej, ale jest co.
Your state of mind is important. It's important to me. It's important to how you do your job.
<laughs> Zawsze bywa tak, że muszę być obijany, ale nie zawsze, nie?
Fuck you. I do my job just fine.
That's for me to decide.
You mean Pendrew.
Zawsze obijam drugich.
Pendrew assigned me as your controller. And listen, Wei, Pendrew may not be concerned about you, but I am. I know you have a personal stake here, but this cannot be a vendetta.
Spoko, o mnie się nie trzeba martwić.
We're cops. There are rules.
Ja se dam radę.
You're a cop. I'm an undercover cop. The rules are different. And you're fucking concerned about me?
Nie trzeba wszystkich załatwić.
You are an officer of the law, Wei, same as me.
We are not the same. You understand? We done?
Yeah,
No, ja mam tylko mundur. <laughs> A ty musisz wykonywać swoją pracę.
<laughs> Ja tutaj dragami muszę dealować. <laughs>
Teraz się obudził w łóżku.
A nie, pójdzie spać. Dobra, gra zapisana, no to...
Dobra, no to trzymajcie się.
I na razie do następnego odcinka.
Na razie, do następnego.